Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Dzisiaj dwudziestego siódmego grudnia. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Już po świętach, przed Nowym Rokiem, ale po świętach, jeśli rajd Świętego Mikołaja ma jednakże nastąpić na giełdzie amerykańskiej, to będzie on skrócony. Wczoraj giełdy amerykańskie były zamknięte, zwyczajnie dwudzieste szóste giełdy są otwarte, amerykańskie, natomiast z uwagi na to, iż Święto Bożego Narodzenia wypadło w niedzielę, to w poniedziałek wczoraj giełda była zamknięta, także jakby tutaj skrócona sesje giełdowe na ten tydzień. Generalnie rajd Świętego Mikołaja przypada na statystycznie na pięć ostatnich sesji starego roku i dwie pierwsze sesje nowego roku. Zacznijmy od takiego wstępu, jakby co powoduje w tym momencie, co dyktuje kierunek na giełdzie w tym roku, pod jakim znakiem upłynął ten rok. Na dole w TradingView wykres amerykańskiego indeksu S P pięćset, a na górze rentowność amerykańskich obligacji. Widzimy, iż te wykresy są praktycznie idealnie odwrotnie skorelowane, czyli przez cały aktualny rok rentowność obligacji umacniała się i towarzyszyła nam równoczesna korekta na giełdzie amerykańskiej. Ma to ścisły, ścisły związek z rosnącą inflacją. Jeśli spojrzymy na inflację w Stanach Zjednoczonych, to jest wykres miesięczny, to widzimy wyraźnie, iż poziom szczytu, teraz nie można tak nigdy powiedzieć jednoznacznie, iż poziom szczytu mamy za nami, ale jakby wydaje się, że jest duże prawdopodobieństwo, iż tak właśnie jest. W maju poziom inflacji wynosił dziewięć procent i od tego, prac, od tego czasu inflacja maleje. To wiemy, to jest fakt. Czyli jeśli to był faktycznie szczyt i inflacja będzie opanowana, to można oczekiwać, iż rentowność także posiada już swój szczyt, nie będzie dalej się umacniać i wtedy będziemy mogli liczyć na zmianę nastrojów na giełdzie. Przejdźmy zatem na giełdę, na indeks amerykański szeroki rynek S P pięćset, jako iż to bardzo ładnie nam obrazuje nastroje na całej giełdzie, tak? Czyli to jest średnia z pięciuset największych korporacji, wykres dzienny. Widzimy tutaj dołek w czerwcu i dołek w październiku. Różnica pomiędzy tymi dwoma dołkami jest zaledwie trzy procent. Czyli widzimy, iż tempo spadków bardzo zmalało na przestrzeni tego roku. W drugiej połowie spadki były bardzo niewielkie, tak, procentowo, czyli można powiedzieć nawet, że zaczął nam się tworzyć taki ruch boczny.
I od października mieliśmy kolejne już próbę wybicia trendu spadkowego, który towarzyszy nam od początku tego roku. Czyli mieliśmy już dwa takie podejścia wcześniej, to jest trzecie, czyli pierwsze podejście, drugie podejście, teraz to jest trzecie podejście. I pytanie, które zadaję tutaj już od jakiegoś czasu, czy tym razem będzie inaczej, tak? Przyzwyczailiśmy się, że iż każda takie korekta wzrostowa służy jako okazja do sprzedaży i później mamy kontynuację spadków. Natomiast pytanie za dziesięć punktów, czy tym razem będzie inaczej? Jest kilka przesłanek, iż faktycznie może być inaczej. Póki co poziom wsparcia jest zachowany, czyli tutaj kluczowy poziom wsparcia wyznaczony dla indeksu na poziomie trzy tysiące osiemset. Nie jest łatwo, ale jest póki co zachowany, czyli to są wykres dzienny, każda świeczka to jest, pokazuje zmianę notowań w ciągu jednego dnia, czyli mieliśmy tutaj, jaki to był dokładnie dzień, dwudziestego drugiego grudnia, natomiast tutaj świeca czerwona, która przetestowała odpowiednio ten poziom, natomiast notowania zamknęły się powyżej tego poziomu, czyli widzimy, iż w żadnym tym dniu notowania nie zamknęły się poniżej, czyli widać wyraźnie, iż ten poziom jest zachowany i dopóki będzie zachowany, to jest bardzo prawdopodobne, że ta linia trendu spadkowego będzie jednakże przeforsowana i pokonana, czyli jesteśmy dokładnie w tygodniu, kiedy może nastąpić rajd Świętego Mikołaja, więc dopóki będzie poziom zachowany, to ten rajd spóźniony, bo spóźniony, a może nie spóźniony, może właśnie statystycznie punktualny będziemy mogli zobaczyć. Natomiast musimy tutaj widzieć większy popyt niż to widzimy w tym momencie, czyli kontynuację tego ruchu, kontynuację tutaj utrzymania tego poziomu, który w tym momencie mamy przed sobą. Lubię też patrzeć na indeks obligacji wysoko oprocentowanych, wysokoryzykownych, tak zwane junk bonds, ponieważ są to aktywa o wysokim ryzyku. Są to wysokie ryzyko wiąże się z tym, iż obligacje wysoko oprocentowane generalnie wiążą się z wysokim ryzykiem. Widzimy na tym wykresie tych obligacji na wykresie dziennym dołek w dwa tysiące dwudziestym roku był na poziomie osiemdziesiąt pięć, w tym momencie praktycznie prawie przetestowaliśmy ten poziom, czyli dołek z tego roku minimum wynosi osiemdziesiąt sześć. Także widzimy, jak blisko tego dołka ten E T F już doszedł. I póki co widzimy, iż utrzymują się tutaj, utrzymuje się popyt. Mamy wyznaczoną ładną formację, którą widzimy poziom wsparcia. Póki co jest on broniony i utrzymany. Dopóki będzie utrzymany, dopóki zobaczymy tutaj odbicie, dopóki także dobrze to będzie rokować dla szerokiego rynku akcji. Czyli będzie to oznaczać, iż mamy powrót inwestorów do ryzykownych aktywów, czyli powrót apetytu na ryzyko, jak to się mówi. T L T, E T F obligacji, który zawsze tutaj prezentuję jako benchmark dla obligacji. Obligacje wzrosły od dołka z tego roku do szczytu aż dwadzieścia procent, czyli naturalne jest to, iż po osiągnięciu tutaj poziomu oporu na poziomie sto dziesięć dolarów mamy do czynienia z korektą. Notowania powoli przybliżają się do testu poziomu wsparcia na poziomie sto jeden. Obronienie tego poziomu będzie, będzie nam zapowiadało kontynuację tego ruchu wzrostowego. Obligacje są aktywami, które praktycznie, nie wiem, czy najbardziej nie ucierpiały na podwyższaniu stóp procentowych. Aktywa, które tradycyjnie amortyzują portfel i służą jako zabezpieczenie, tym razem tak się nie sprawdziły. Czyli tutaj bardzo dużo inwestorów szuka okazji, szuka do możliwości dodania do portfela właśnie takich aktywów, które po prostu ucierpiały ostatnio bardzo na skutek działań Fedu, podwyższania stóp procentowych, to właśnie obligacje tutaj najbardziej ucierpiały. I, w, i, i jeśli tak, to być może stanowią niemałą okazję. Z technicznego punktu widzenia widzimy, iż mamy już zmianę w momentum, mamy przełamanie linii trendu spadkowego, która towarzyszyła nam przez cały ten rok, czyli mamy już jakby takie dowody na to, iż coś zaczyna się dziać, pojawia się popyt, inflacja zaczyna wyhamowywać, rentowność zaczyna maleć i to właśnie sprzyja wzrostu, wzrostu, przepraszam, cen aktualnie dotychczas wyemitowanych obligacji, jakim bez wątpienia jest właśnie fundusz E T F T L T. Niedawno D I F Broker, ale nie tylko, bardzo dużo brokerów w Europie musiało wycofać swoje oferty niektóre fundusze E T F, między innymi D B C. Jest to fundusz, który oferował szeroką ekspozycję na surowce jako takie, czyli za pomocą jednego E T F-u mogliśmy uzyskać ekspozycję szeroką w surowce. W tym momencie szukałam takiego zamiennika i szczerze mówiąc nie znalazłam. Jedyne co znalazłam to to, iż są ciekawe fundusze na energię jako taką i też całkiem dobre fundusze na surowce powiązane z rolnictwem. Natomiast takiego jednego E T F-u, który łączy wszystko, to nie znalazłam. Jeśli chodzi o energię, to tutaj ostatnio prezentowano X O P. Jest to E T F, który posiada w, swojej, w swoim koszyku akcje, które są powiązane z ropą i z gazem, co jest bardzo fajne, że jest to akcje, bo pomijamy wszystkie problemy z contango, z kontraktami futures, czyli mamy ekspozycję na koszyk akcji, czyli możemy taką inwestycję z powodzeniem utrzymywać w długim terminie. Jeśli chodzi o analizę techniczną tego właśnie funduszu, to fundusz znajduje się na poziomie wsparcia. Jest to test dolnego ograniczenia kanału wzrostowego, tutaj zaznaczone kluczowe wsparcie i póki co mamy obronienie tego poziomu, czyli widzimy, iż pojawiają się tutaj kupujący i jest to poziom całkiem ciekawy, dlatego iż ten kanał ma swój początek listopad dwa tysiące dwudziestego, czyli długoterminowy kanał. Każdorazowe dojście do tego poziomu było wykorzystywane, było okazją do, do kupna. Zobaczymy, jak tym będzie tym razem, nie ma żadnych gwarancji, ale widzimy, iż pojawia się popyt, więc być może i tym razem tak będzie. Jeśli by nie było, no to też jakby będziemy, dostaniemy wczesne ostrzeżenie, iż jednakże wygrywa podaż i wtedy ten poziom będzie przełamany, a jeśli tak, to nie można tego wtedy lekceważyć, będzie to ważny sygnał dla nas. Kolejnym funduszem, który oferuje ekspozycję za pomocą akcji w sektor energii, jest po prostu X L E, także posiada koszyk akcji, co warto, warto o tym pamiętać. Widzimy, iż ten fundusz znajduje się bardzo blisko poziomu szczytu. Zachowana jest linia trendu wzrostowego, a nawet fundusz znajduje się daleko ponad nią. Jeśli chodzi o takie techniczne, precyzyjne wejście w tym momencie, to nie można by tak powiedzieć, żeby takie było, dlatego że nie jest to jakiś kluczowy poziom wsparcia, natomiast widzimy, iż jest siła w funduszu, bo znajduje się niedaleko od swojego poziomu szczytu. I dwa fundusze na sektor rolnictwa. Tutaj też, jeśli chodzi o analizę techniczną, nie można za bardzo zbudować żadnego scenariusza, przynajmniej mi się nie udało dzisiaj tego zrobić, natomiast warto pamiętać, iż takie instrumenty są i jeśli ktoś chce uzyskać ekspozycję, to bez wątpienia może za pomocą takich właśnie funduszy, czyli to jest E T F M O O, także posiada akcje w swoim koszyku i Veggie, także instrument na agrykulturę, rolnictwo producentów, akcje producentów rolnych. To jedziemy dalej. Jeśli chodzi o dolara, dolar na wykresie jednogodzinnym, widzimy, iż znajduje się na poziomie wsparcia przez kolejne dni. Natomiast ma problemy gdzieś tam z jego obronieniem zdecydowanym. Czyli widzimy tutaj minimum na poziomie sto trzy i teraz odpowiednio przebicie lub zachowanie tego poziomu da nam, pokaże nam momentum, gdzie dolar jakby chce iść, że tak powiem. Także tutaj ważny poziom do obserwacji sto trzy dla indeksu dolara.
Długo przeze mnie obserwowane para walutowa złoto do euro, czyli tutaj jest bardzo ciekawy jakby układ techniczny z wysokiego time frame'u na wykresie dziennym. Widzimy, iż tutaj jakby rozstrzygnięcie, zbliżamy się do rozstrzygnięcia, do wyłamania z tego poziomu odpowiednio. Góra czy dół. Póki co poziom wsparcia zaznaczony zieloną linią jest zachowany, czyli mamy tutaj piękne odbicie. Teraz musimy widzieć kontynuację tego ruchu, aby powiedzieć, iż tutaj złoto przyjmuje kontrolę na tym rynku, a euro się osłabia. Także zobaczymy, ciekawa sytuacja, bardzo wyraźnie narysowane tendencje i zależnie od wyniku, co tutaj się wydarzy, będziemy mieli informację, gdzie idzie popyt, gdzie idzie podaż, czyli całkiem fajna sytuacja. Euro-dolar na wykresie dziennym, tutaj też euro-dolar znajduje się pod linią trendu, znaczy nie, nie linią trendu, jest to poziom oporu, tak, może tak to powiem, jest to poziom oporu, który póki co jest respektowany i jeśli tak dalej będzie, czyli ta linia zostanie zachowana, to można liczyć na osłabianie się tej pary z tych poziomów, czyli mamy tutaj najwyższy poziom, piętnastego grudnia, jest tutaj próba formowania takiego dna, natomiast jakby poziom dalej jest respektowany. I metale szlachetne na koniec, czyli dolar, złoto do dolara, złoto do srebra, złoto do dolara na początek. Jeśli chodzi o czynniki fundamentalne odnośnie szczególnie złota, to widzimy, iż Fed nie ma już za bardzo miejsca do podwyższania stóp procentowych, bo już ekonomia bardzo spowolniła, a jeśli tak, to złoto może mieć swój czas, aby błyszczeć, tak? Czyli jeśli stopy procentowe nie będą dalej podwyższane, a inflacja może nie musi się od razu osłabiać, ale po prostu będzie, to złoto może być całkiem ciekawą alternatywą. Złoto z tych poziomów aktualnych do szczytu wszechczasów nie jest to tak duża odległość, jest to zaledwie, jak widać tutaj na wykresie, czternaście procent, czyli warto to pamiętać, iż złoto tak naprawdę znajduje się całkiem niedaleko swojego szczytu wszechczasów. Jeśli spojrzymy na analizę techniczną z ostatnich miesięcy, to widzimy, iż poprawiło się w znacznej mierze momentum dla złota, czyli widzimy przełamanie linii trendu spadkowego, wybicie. W tym momencie jest konsolidacja, taki ruch boczny, natomiast w dalszym ciągu jest zatrzymany poziom wsparcia, czyli to brzmi obiecująco. Jeśli ten poziom wsparcia będzie zachowany, to wzrosty są prawdopodobne z aktualnych poziomów.
Srebro, srebro do dolara, jeśli tutaj spojrzymy, tutaj poziom dna był budowany przez szereg tygodni, formowanie poziomu dna, łagodne, takie zaokrąglone dno. Także widzimy przełamanie linii trendu spadkowego z ostatnich miesięcy, czyli widzimy analogicznie zmianę momentum i także poziom wsparcia zachowany w takim klinie i jeśli będzie zachowany, to jest bardzo prawdopodobna kontynuacja ruchu już wyznaczonego, czyli pozytywne momentum także dla srebra. I ostatnio prezentowana platyna i pallad. Tutaj platyna jakby plasuje się dużo lepiej w porównaniu do palladu, jeśli chodzi o swoją momentum, siłę w ostatnich tygodni, miesięcy, czyli widzimy tutaj, iż to jest wykres tygodniowy. Platyna znajduje się w takim trójkącie. Może przejdźmy na wykres dzienny, żeby zobaczyć, jak te świeczki sobie radzą z tym trójkątem. Widzimy zamknięcie w trójkącie, w konsolidacji. Jak była to niewątpliwie fałszywe przebicie, czyli pokonanie poziomu wsparcia, natomiast natych, natychmiastowe cofnięcie do trójkąta i teraz widzimy, świeca dzienna testuje poziom już, tak, poziom oporu, próba testu. Czyli tutaj jeśli chodzi o platynę, momentum wydaje się bardzo nabiera tempa, że tak powiem. I pallad, tutaj sytuacja jest zupełnie inna, mamy poziom minima, czyli jest test poziomu wsparcia z długiego terminu, jest to test z dołka z czerwca, równocześnie z końcu z ostatniego kwartału zeszłego roku. Czyli naturalnie poziom wsparcia, można liczyć na odbicie z tego poziomu, natomiast momentum jest tutaj zupełnie inne, także tutaj należy, większa ostrożność jakby jest wskazana. Czyli ostatni tydzień roku, zobaczymy, czy możemy liczyć na rajd Świętego Mikołaja. Tutaj rajd Świętego Mikołaja zawsze mówimy w odniesieniu do szerokiego rynku, czyli właśnie do indeksu S P pięćset. Póki co jakby tutaj wszystkie fakty, czynniki przemawiają na tym, iż jest to możliwe, czyli poziom wsparcia jest utrzymany, a jeśli będzie utrzymany, to jakby wzrosty z tego poziomu są możliwe, prawdopodobne. Dziękuję. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Zapraszam do polubienia materiałów, jeśli oczywiście się podoba, pozostawienia komentarza. Tymczasem życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia, pozdrawiam.